Szefie! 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 Ono! Ej! Ej, potrzebuję na skok kogoś na hurtownię jaboli.
Ale to długo?
Idziesz dzisiaj? Co?
Długo to poszło?
Z pół godziny opierdolimy ją.
Dobra.
A o której?
No, który masz ty?
Dobra. To ja będę wieczorem, dobra? Weź łom i siekierę, dobra?
Dobra. Dobra.
A ty piszesz się, nie? A umyjesz uszy?
Dobra, mówię ja.
Dobra, to nara. Patrz, kurwa. Ej, co tu się dzieje, kurwa?
Co się może?
Kurwa, sanepid mnie przysłał, żebym wam tu, kurwa...
Jaki sanepid, co ty sanepid, kurwa?
Cyklon B, żebym ci wrzucił tu.
Tu cyklon B?
Ja.
Ty się najpierw wyjść tu do kuchni, kurwa, zobacz, jak podoba no to, kurwa.
A co ty tam masz, kurwa?
Zobacz, że to...
Wannę? Masaż?
No, ja mam.
Hydromasaż? Słyszałem, że do ciebie z Queensu przyjeżdżają tutaj dupy.
Czego?
Z Queensu. Bawić się.
No, no. Chodź tu wleź, chodź tu wleź.
Ej, a ci co jest? Ej, co ci jest?
Weź tu, no.
Ej,
Ale weź tu do kuchni wleź, kurwa.
ja tam nie wchodzę, bo tam mnie zaatakują szczury.
Zobacz, ty. To czemu się nie boisz, kurwa?
Co?
Czemu kobiety mam walić?
Kobietę?
No.
Jest tam jakaś?
Ja, no masz, pięciu, kurwa, to leży. Się zaraz stoi, kurwa, widzisz? Ty masz wyjebać, bo byś się bez człowiek, kurwa.
Którą?
Czego tu, kurwa, co stoi?
Ty, a słyszałem, żeś sobie audicę niezłą kupił.
Co?
Żeś sobie audicę niezłą kupił. I marynarę z Armaniego.
Ja, dwie mam. Dwie mam.
Ej, co jest?
Ty masz dwie.
Wstawaj. Jedziesz do Wesołego. Co? Na bungee skoczyć. Jedziesz. A ty?
Ja, mogę żyć mogę jechać, kurwa.
To ho, jedziemy.
Pierdolę w dupę wszystko. Bo ja wolę pić, kurwa.
Pierdolisz to?
I co mnie to interesuje, ja wolę, kurwa, nie więcej.
No ja. Święta idą.
A jak?
Nie? Trzeba się bawić.
Zobacz, jak u mnie wygląda, kurwa. Ty myślisz, co kurwa, coś mam tu, kurwa, coś wesołego?
Pierdol, a te z Queensu mi gadały, że masz fajnie.
Co mam?
Orzeł.
Pierdalaj, bo cię kopnę zaraz, kurwa.
Orzeł. Orzeł.
Wypierdalaj.
Orzeł. Orzeł. Ty się upieczesz w tym swetrze.
Orzeł!
Pierdalaj.
Orzeł! Orzeł!
Pierdalaj.
Orzeł, chodź no.
Pierdalaj, porządku.
Mam dla ciebie cebularz.
Pierdalaj.
Orzeł, mam dla ciebie cebularz.
Pierdalaj. Wy, Wałjacko, chodźcie sobie tu! Wałjacko! Chodźcie sobie na ladu! Co taki skurwysyn słaci? Szmaciusz! Chodźcie sobie na ladu! Ty kurwa szmaciusz.
Orzeł!
Pierdalaj, szmaciusz.
Orzeł!
Pierdalaj, szmaciusz. Co tam?
Żywiec!
Co tam?
Żywiec!
Jaki krzyży? Tu nie ma żadnego. Jak ci tego pokluta zadzwonię na milicję, to będziesz widział.
Siema, orzeł.
Ej, kurwa, obejrzyj! Gdzie obejrzyj tego chuja? Perfidnego skurwysyna.
Orzeł, co u ciebie?
Pierdalaj.
Dostawa jaboli!
Jebany.
Orzeł, dostawa jaboli. Dwie palety przyjmiesz? Bez faktury.
Ci, a ja przez okno wyskoczę i idę na milicję. Ej, chuj jebany. Pierdalaj ty. Kurwa łośnie.
Orzeł. Dostawa cebularzów i paprykarzów.
Ty kurwa, teraz idę do...
Orzeł! Orzeł!
Ty pierdalaj, bo u nas dzwoni na milicję, ty skurwysynie.
Psy w puszkach przyniosłem.
Wydupiaj ty kurwa dziadzie.
Psy w puszkach przyniosłem.
O ty kurwo. Nie, ty trzyma, ale będę krzyczał, że ulica.
Widzi to pani?
Boże, kochany.
Ja ci była żeś dupa pocałować.
Kto zaś?
Baranie.
A przecież on ci nic nie gadał.
Nic, ale spierdala, to zadzwonię na milicja. Ty kurwa szmaciorzu.
To pierun, nie?
No, dobry.
Dobry, to pierun, nie?
No. No, idź się lepiej z tego placu, czy on tam idzie.
On się nie myje, pani, nic. On śmierdzi jak byk.
A kto się tu myje? Tu się żaden nie myje.
Orzeł!
Spierdalaj szmaciarzu, bo zadzwonię na milicja, obejrzysz.
Orzeł!
Ty szmaciarzu pierdolony. Ty kurwa szmato niedomyto. Spierdalaj ty szmato niedomyto. Ty szmaciorzu pierdolony.
Orzeł!
Ty szmaciorzu.
Orzeł!
Ty skurwielcu. Ale kurwa.
Jego pierwszego filmu.
Kurwa, ile będziemy tu po czasu. Wypierdalaj!
Orzeł! Orzeł! Wygrałeś konkurs jabolowy dzisiaj.
Tak. Tego na całą.
Konkurs jabolowy wygrałeś.
Cała milicja!
Orzeł!
Zero! Pani Łowiak!
Będziesz miał peeling pastą BHP dzisiaj. Orzeł, daj no pasztetu.
Ty to ta babka idzie, o ty szmaciorzu. Słuchajcie, niech pani Łowiak na ulicę chodzi.
Orzeł, daj pasztetu trochę.
Ty kurwo szmato jebano.
Orzeł, daj trochę pasztetu.
Ci ją patrzę.
To nie obchodzi.
Orzeł!
Ty!
Orzeł!
Ty spierdalasz, bo na ulicę przyjedzie.
Orzeł, zbierasz naklejki.
Cała ulica przyjedzie. Sąsiadka zużyła. To naklejka, ty weź to naklejka zaraz. Ty weź to naklejka zaraz. Jak za ulica przyjedzie. Ty weź ją. Zaraz do mechanika, czego ty do mechanika jechał? Obraz mechanika tu. Obraz mechanika tu.